Chodziłem na siłownię dwadzieścia lat temu i chodzę dzisiaj. Muszę przyznać, że kiedyś ludzie wyglądali lepiej, pomimo że dostęp do wiedzy i badań był ograniczony. Mam takie same spostrzeżenia po dwudziestu latach treningu. I zwróćcie uwagę na mistrzów kiedyś, jak trenowali, jakie mieli podejście i jaki był poziom ich wiedzy względem tego, co jest w tym momencie. Dlaczego era lat dziewięćdziesiątych, początek lat dwutysięcznych to była era naprawdę kultowych sylwetek, które w tym momencie w oczach wielu są niedoścignionym ideałem? Przecież ci ludzie są często wyszydzani przez optymalnych trenerów pod kątem ich treningu. Było głupie, było targanie klamotów, zarzucanie, nie było idealnego tempa, optymalizacji, jeśli chodzi pod hipertrofię. No przecież ktoś to zrzuci na towar. No ale przecież towaru w tym momencie jest więcej, jest większa wiedza, więc również brakuje jakiegoś pierwiastka. I to nie ma się tylko do ludzi, którzy startowali na zawodach, ale ma się to też do Kowalskich, którzy chcą zajebiście wyglądać na plaży. A wiecie, dlaczego tak się dzieje? Bo kiedyś ludzie byli dużo bardziej zdeterminowani, by osiągnąć swój cel. Nie rozkminiali na każdym kroku, czy da się to zrobić lżej, mniej się przy tym napocić, tylko po prostu zapierdalali. Efekt był tego taki, że na powierzchni utrzymywały się tylko i wyłącznie jednostki, które bardzo tego chciały. Inne odpadały. I to kreowało mental dyscypliny i to się udzielało całej populacji. Znacie takie powiedzenie, że trudne czasy, ciężkie czasy tworzą silnych ludzi. No i tu to można jak najbardziej przywołać.